Alicia Kozakiewicz. Ta piękna kobieta kilkanaście lat temu przeżyła prawdziwą traumę. Jako nastolatka została porwana. Psychopata przetrzymywał ją w piwnicy. Bił, torturował i napastował. Szczegółowy odcinek na temat tej sprawy możecie obejrzeć już w niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej na antenie C B S Reality. Ale teraz zapraszam na mroczny materiał od Niediegetyczne. W oparciu o jeden z odcinków z serii Tropami zbrodni opowiem o przerażającej historii porwanej nastolatki Alicii Kozakiewicz. Trzynastoletnia Alicia mieszkała wraz z rodzicami w spokojnej dzielnicy miasta Pittsburgh w stanie Pensylwania. Była sympatyczną i radosną dziewczyną. Nastolatka lubi spędzać swój wolny czas przed komputerem, głównie korzystając z sieci. Państwo Kozakiewicz, podłączając w swoim rodzinnym domu internet, nie zdają sobie sprawy, jak bardzo wpłynie to na życie córki. Dostęp do sieci miał być prezentem dla dzieci. Nowe możliwości miały pomóc w rozwoju i przydać się w edukacji. Dziewczynka została wprowadzona w internetowy świat przez swojego starszego brata, który grał w różnego rodzaju gry online. Alicia nie była jednak miłośniczką tego typu rozrywki. Podobało jej się, że internet daje możliwość rozmowy i poznawania nowych ludzi. Niestety niesie za sobą również zagrożenia, o czym dziewczynka przekonała się na własnej skórze. Nastolatka pisała maile ze znajomymi ze szkoły, a także rozmawiała z różnymi osobami na czacie. Jednym z jej rozmówców był chłopiec, z którym od razu złapała dobry kontakt. Wszystko wskazywało na to, że jest w tym samym wieku i też chodzi do szkoły. Ich internetowa znajomość trwała przez kilka miesięcy, a z każdym tygodniem para poznawała się bliżej. Nowy przyjaciel doradzał nastolatce i wspierał ją w trudnych momentach. Wzbudza jej zaufanie do tego stopnia, że Alicia zgadza się na spotkanie. pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku. To właśnie wtedy dochodzi do zdarzenia, które trzynastolatka zapamięta do końca swoich dni. Podczas noworocznego rodzinnego obiadu Alicia oznajmia matce, że źle się czuje i przez chwilę musi odpocząć u siebie w pokoju. W rzeczywistości jest jednak umówiona ze swoim poznanym w sieci przyjacielem. Wychodzi przed dom tylko na chwilę, aby się przywitać i zamienić dwa zdania. Przynajmniej tak to sobie wtedy wyobrażała.
Na ulicy przed domem jest kompletna cisza. Słychać tylko trzeszczący pod nogami śnieg. Nagle ktoś woła dziewczynkę po imieniu. Ta się obraca, ale nie może już nic zrobić. Mężczyzna wciąga dziecko do auta, blokuje drzwi i odjeżdża. Alicia zostaje porwana. Dziewczynka nie zabrała ze sobą żadnych rzeczy. Dokumenty, ciuchy, pieniądze, wszystko zostało na swoim miejscu. Nie ma mowy o planowanej ucieczce. Sprawa zostaje zgłoszona na policję i rozpoczynają się poszukiwania zaginionego dziecka. Funkcjonariusze nie mają jednak żadnego punktu zaczepienia. Alicia zapadła się pod ziemię. Porywacz to trzydziestoośmioletni Scott Tyree, który nigdy wcześniej nie miał problemów z prawem. Pracuje jako informatyk. Jest rozwiedziony i ma dwunastoletnią córkę, którą w dzień porwania wysłał do jej matki. Zaledwie kilka godzin wcześniej odwiózł dziewczynkę na lotnisko, aby później pojechać do Pittsburgh i tam uprowadzić rok starszą od córki Alicię. Wywiózł ją do swojego domu w stanie Virginia. Ich podróż trwała prawie pięć godzin.
I didn't know where he was driving.
Gdy dojechali na miejsce, porywacz zamknął nastolatkę w piwnicy swojego domu. Chciał, aby była jego niewolnicą. W swojej posiadłości miał liczne akcesoria erotyczne. Kajdanki, zaciski, pejcze. Alicia wiedziała, że trafiła do domu psychopaty. Nie wierzyła, że wyjdzie stamtąd żywa. To będzie dla ciebie bardzo trudne. Możesz sobie popłakać. Po jakimś czasie porywacz zakłada na szyję dziewczynki obrożę. Zabiera ją do swojej sypialni. Trzyma pod łańcuchem, który umocowany jest do podłogi tuż obok łóżka. Już podczas pierwszej nocy Alicia zostaje zgwałcona.
I was raped and beaten and tortured and suffered atrocities that are unthinkable.
Tymczasem policjanci kontynuują poszukiwania. Zdecydowano, aby sprawdzić komputer, z którego korzystała zaginiona. Jednak nie dysponowano wówczas takimi możliwościami jak obecnie. Śledczy badali twarde dyski przez dwadzieścia godzin. Analizowali zapisane rozmowy na czacie, próbowali znaleźć jakikolwiek ślad. Niestety każda mijająca godzina zmniejszała szanse, aby trzynastolatka wróciła do domu cała i zdrowa. trzeciego stycznia, a więc dwa dni po porwaniu, policja odbiera anonimowy telefon z Florydy. Zgłoszenie dotyczy zaginięcia dziewczynki. Na jednym z internetowych czatów dotyczących sadomasochistycznych praktyk pojawił się mężczyzna, który chwali się porwaniem dziecka. Aby to udowodnić, zamieszczał zdjęcia i filmy, na których widać było bezbronną i uwięzioną nastolatkę. Mężczyzna, który zgłosił sprawę policjantom, skojarzył, że jest to poszukiwana dziewczynka ze stanu Pensylwania. Śledczy w końcu mieli trop. Zdobyli adres I P mężczyzny zamieszczającego nagrania, a niedługo potem mieli już jego adres zamieszkania.
Policjanci wkroczyli na teren posiadłości. W środku znaleźli wystraszoną dziewczynkę. Jej oprawca był w tym czasie w pracy. Tam doszło do jego zatrzymania. Sąd wymierzył mu karę dwudziestu lat więzienia. Porwana trzynastolatka dziś jest już dorosłą kobietą, która mocno angażuje się w sprawy związane z zaginięciem i porwaniem dzieci. W niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej na antenie C B S Reality możecie obejrzeć szczegółowy dokument, w którym Alicia Kozakiewicz opowie o swoich traumatycznych wspomnieniach z dzieciństwa. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to gorąco polecam odcinki z serii Tropami zbrodni. Dowiecie się z nich wiele o pracy śledczych, jak również o technikach wykorzystywanych w przypadku najtrudniejszych spraw, nawet tych sprzed kilkudziesięciu lat. Premierowe odcinki Tropami zbrodni w każdą niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej na antenie C B S Reality.